Przed nami 709 odcinek serialu Akacjowa 38. Los Celii nie oszczędza, gdy cała dzielnica huczy o nieszczęsnym wywiadzie, spada na nią kolejny cios. Ursula da Blance to, czego pragnie. Sprawa Elwiry powróci. Zobacz, co jeszcze wydarzy się w kolejnym odcinku Akacjowej 38, Akacjowa 38, odcinek 709 w poniedziałek, 22 września 2025 roku, o godzina 18:45 w TVP1. Co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa 38? Streszczenie 709 odcinka serialu Akacjowa 38. Przed wyjazdem Arturo wysłucha nagrań od Elwiry, które córka przesyłała mu ze Stambułu, błagając o uwolnienie od Demira Buraka. Tymczasem Ursula przekaże Blance akt urodzenia z tajemniczą wiadomością, która wstrząśnie dziewczyną. W międzyczasie Ramon zdecyduje się pomóc synowi wyjść z finansowych kłopotów, a Celia odbierze telefon z Francji z informacją, że Felip miał wypadek, na szczęście jego stan okaże się stabilny.